No witam wszystkich bardzo serdecznie i przepraszam, długo się nie widzieliśmy, ale powodów jest kilka. Jeden z tych powodów powiem wam, dlaczego nie nagrywałem. Uznacie to za y, może nieciekawą historię, ale to jest autentyczna historia. Dlaczego nie nagrywałem? Pamiętacie mój film y, Black Monk, czyli Czarny Mnich? Jak jeździliśmy wtedy do Gizbro i z Michałem kręciliśmy po tym terenie i tam po cmentarzu biegaliśmy, prawda? No, działy się takie niesamowite rzeczy. Słuchajcie, od tamtego momentu, kiedy wróciłem do domu, w moim domu zaczęły się dziać bardzo nieprzyjemne rzeczy. Mianowicie tak, pewnego dnia siedzieliśmy, wiecie, ja mam taki mały salonik i jak są drzwi, to naprzeciwko mam schody, nie? I Michał zauważył, mój syn, że ktoś wchodzi na górę. Taki pierwszy moment miał, nie? Mówi, a, a zamknęliśmy drzwi, bo ktoś tam wszedł na górę. My jak to? A on mówi, no, no, no widziałem kogoś, że ktoś, ktoś tam wchodzi na górę. Ty, no wiesz, poczułem się trochę tak tego, nie? Ale mówię, nie, no co ty, Michał, coś ci się przewidziało, nie? I teraz tak, Michał jest pierwszą osobą. Ja akurat y, wieczorem, zawsze na wieczór zamykam drzwi, no bo to jest normalny, normalna sprawa, każdy zamyka drzwi na wieczór. I spojrzałem tak, wiecie, na górę i zobaczyłem dosłownie w sekundę postać, która znikła. Bo to, to trwało dosłownie sekundę, nie? I teraz tak, albo to mój mózg coś, coś, coś tam, tam sobie wykompresował i, i mi kazał, prawda, yy, czy mi powiedział Grzechu, spójrz, zobaczysz tam twarz, ale no, no dobra, no, mogło być coś wykompresowanego. Ale moja żona, ja wiem, przez okres dwóch, trzech tygodni chodziła taka po, pobudzona, zdenerwowana. Wszystko jej przeszkadzało, nie? I mówi tak, w pewnym momencie, przecież nikt nic jej nie mówił, nie rozmawialiśmy na ten temat, bo ona się tam, powiem wam szczerze, nie wcina w te moje filmy z Michałem. I ona do mnie mówi tak, coś musieliście sprowadzić do tego domu. Coś, coś jest tutaj takiego, że ja nie wiem, ja się źle czuję. Coś tak jakby się mnie czuł, coś za mną łaziło i tak, wiecie. No ja, ja, to, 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 to była moja żona, nie? I ona, a wiem o tym, że ona tak łatwo to, to, to nie, nie idzie jej przestraszyć czy coś takiego, nie? Zawsze jakieś coś sprowadzicie z Michałem do tego domu, nie?
No i wtedy zaczęły się, prawda, jakieś tam z tym historie związane, że zaczęliśmy to w jakiś sposób, mi się wydaje, wyolbrzymiać, bo, bo problem nie był aż taki wielki, ale no wiecie, nieraz z małej rzeczy robi się naprawdę dużą rzecz. I pewna osoba, która była związana, można powiedzieć, z tymi duchami, medium, pamiętacie, powiedziała nam, że my z Michałem dostaliśmy takie ostrzeżenie. Ostrzeżenie, żeby się więcej tym nie zajmować, nie? I to ostrzeżenie jakoby na tym filmie, kiedy my idziemy tą aleją przy cmentarzu, kiedy w sumie my tego dźwięku nie słyszeliśmy, ale jak będziecie oglądali ten film jeszcze raz, to jest taka sytuacja, bo ja ten film analizowałem na, na wiele sposobów. Kiedy ja idę tą aleją i w pewnym momencie się zatrzymuję, patrzę się w miejsce, z którego bije ten niepokój w, w kierunku do mnie i ja wtedy mówię, czekaj Michał, coś tam słyszę, nie? Michał się zatrzymuje, kieruje kamerę w tamtym kierunku. No, jest godzina gdzieś tak o, w, w pół do pierwszej, może za dwadzieścia, yy, za dwadzieścia pierwsza, tak w tych granicach. I ja mówię do niego, słuchaj, ja, ja to, to coś, kiedy byliśmy na tym cmentarzu, ja to coś widziałem tam, nie? I, i, i Michał, i Michał, no, no, no filmuje, no on ma te słuchawki, wiecie, on słyszy poczwórnie, po, można powiedzieć, yy, lepiej ode mnie. I w momencie, kiedy w domu zaczyna edytować ten film, on, on ten dźwięk słyszy. Ten ci, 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 coś takiego. Ci, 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 nie? Miałem na ten temat tam te komentarze, słuchajcie, jedni pisali, że mikrofon, który tam się znajdował, prawda, coś się obtarło i on wydał taki, taki, a nie inny dźwięk, nie? Powiem wam szczerze, zrobiliśmy z Michałem y, kilkanaście eksperymentów, żeby uzyskać podobny dźwięk, nie? A w życiu nie przechodziło to. Okej, ale nie, nie wchodziłem na forum, nie starałem się skłócić z wami, yy, czy wam perswadować, no bo tak naprawdę macie dowolność w oglądaniu i w, w komentowaniu tego typu moich historii, ale, ale to była historia, którą ja w pewnym sensie naprawdę bardzo przeżyłem i w pewnym momencie też mi się wydawało, że te diabelstwo przylazło za nami.
Przylazło za nami. I, no i drugą rzeczą, jaką taką, taką bardzo dramatyczną, można powiedzieć, było, yy, kupiliśmy takie urządzenie, wiecie, do komunikowania się yy, z duchami. Yy, w pytę pieniędzy to kosztowało, prawda? I na pewnych częstotliwościach, prawda, yy, yy, wyszukujemy, wyszukujemy pewnych, pewnych sygnałów, które przychodzą stamtąd. Ja, ja, wam, ja wam powiem szczerze, ja się boję tego urządzenia. Cholernie się boję, nie? No i doszło właśnie do takiego momentu. Ja mam to nagrane, tylko my tego nie puściliśmy. Po prostu uznaliśmy to jako kolejne ostrzeżenie. Kiedy Michał, yy, prawda, w miejscu yy, tutaj niedaleko położonym, my to miejsce nazywamy krematorium, yy, bo wydawa, wydaje nam się, że tam, tam te osoby były...
Nie no, tam było, teoretycznie. Na starych mapach Middlesbrough tam był szpital i tam po prostu palili, no.
No, no tak, tak, tak. I, i tutaj na tych terenach, kiedy z pierwszej wojny światowej, prawda, przyjeżdżali ci okaleczeni żołnierze i, <clears throat> i my autentycznie staliśmy w centrum, w centrum tego miasta, tego miejsca i Michał, zacząłeś, ty zacząłeś komunikację, nie?
Mhm.
Pamiętasz, nie?
No tak, w dwóch językach. <laughs>
W dwóch językach, nie? To, to było tak, najpierw po polsku, nie? Później po angielsku, nie? I, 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 i patrzę na Michała, no, teraz powinienem się przeżegnać, nie? Bo, bo pamiętam, że w pewnym momencie usta ci zbielały yy, i dostałeś takiego paraliżu, po prostu zostałeś odcięty, odcięty zostałeś, tak jakby energia.
Ja poczułem, że ja poczułem tak, po prostu się strasznie słaby po tym wszystkim. Znaczy my nie wiedzieliśmy, co my robimy tak naprawdę, no. Wiesz, ja to...
My to, wiecie, tak, każdy jest, no. Oglądacie filmy na YouTubie, każdy chce być, prawda, jakimś tam bohaterem czegoś tam, nie? I wydaje mu się, o, wzięli kamerę, poszli do chałupy, prawda, postukali, popukali, yy, fajnie wyszło, nic nie nakręcili, ale, a, a robią z tego wielkie halo, nie? Okej, macie rację. Niektórzy właśnie w ten sposób się bawią, nie odczuwają niczego, ani strachu, ani, ani żadnych emocji. My natomiast z Michałem jesteśmy no, nadpobudliwi i, i emocjonalnie staramy się, jesteśmy emocjonalni. Nie, nie, nie potrafimy tego aż tak bardzo tego w sobie stłumić, żeby tego nie było widać, nie? I wtedy jak Michał, jeszcze raz mówię, tego Michał wtedy jak zaczął opowiadać, tą, wzywać tego ducha, to słuchajcie, Autentycznie. On się zmieniał z sekundy na sekundę. Ja wyrwałem mu z ręki, wyjąłem mu z ręki ten, te, te urządzenie, odłączyłem i on do mnie mówi tak: tato, ja, ja nie czuję rąk ani nóg. Pamiętasz, jak powiedziałeś, nie?
Nie no, strasznie mi zimno się zrobiło nagle.
No.
Ale to było zimno.
No.
Fakt faktem było zimno, wiesz, może my tak żeśmy byli z początku, wiesz, nakręceni, nie?
No. No.
Ale... No nie wiem, już drugi raz tego nie robiłem. <laughs> Już dziękuję bardzo, nie?
No i, i, i my tego nie puściliśmy, ale my mamy to nagrane gdzieś.
No jest, jest.
Jest to gdzieś nagrane, ten materiał.
Ar- Archiwum X będzie, może kiedyś pójdzie.
I, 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 i zatrzymaliśmy się, zatrzymaliśmy to dla siebie i mówimy, kurwa, już tego nie robimy.
<laughs> Będzie.
Już, tak, ty, ty, no.
No już parę ostrzeżeń mieliśmy, nie? Bo tak, my zawsze się, oj, chodź pojedziemy do jakiegoś szpitala czy coś, nie? Ale zawsze próbujemy i zawsze coś się dzieje, nie?
Aha, aha. Aha. No i, i, i tak, i, i ja, ja wam na przykład pamięta, pamiętam, powiedziałem tak, o, pamiętajcie, jak, <laughs> jak wejdziecie w jakieś miejsce, to żeby od razu nie wrócić do domu, tylko ta, pójść w jakieś miejsce publiczne, yy, gdziekolwiek, żeby to coś zostało tam, nie?
No bo jest taka zasada, nie?
Ja wam tak powiedziałem, a ja sam tak nie zrobiłem. Ja z tym przylazłem do swojego domu.
Nie no, pojechaliśmy na drive-thru, ale czy to się liczy, to chyba wiesz.
No. No, ty. I my, i my jak te czubki, słuchajcie, o dobra, podjeżdżaliśmy tam na tego drive'a, nie?
No.
Fajnie jest. Wracamy do domu, tego nie powinno być. A później ja, słuchajcie, mam piekło w domu i w pewnym momencie wszystko, autentycznie, wszystko, co nam wychodziło, przestaje nam wychodzić, tak. Eee,
Ile razy kamera siadła, ile razy bateria poszła, ile razy...
słuchajcie, Jezus kochany, no możecie mi nie wierzyć.
To jest...
Była tak, akcja tego typu. Przygotowywujemy się do filmu, nie? Robimy film. Co robimy? No robimy tam przy kościele czy gdzieś. Okej. Baterie naładowane, naładowane. Mikrofony włączone, włączone. Eee, wszystko, no można powiedzieć, zapięte na ostatni guzik. Ty. Przychodzimy do domu, słuchajcie, tak, baterie rozładowane. Głos, głos, czyli z rekordera nie działa. Ty, nie działa, przestał działać. Eee, mało tego, kamera jedna przestała nagrywać, nie wiadomo dlaczego. Ty, mimo że baterie były nowe, nówki sztuki, autentycznie. I ktoś powie, no tak, panika ich zjadła, źle się...
Nie no, nie jest napisane po prostu chyba te, wiesz, nie wiem.
Ja pierdzielę, słuchajcie, mieliśmy kilka takich ostrzeżeń. I teraz tak, do czego zmierzam? Bo to jest najciekawsze. <laughs> Ja wiem, że to prowok- prowokujemy, prowokujemy swój los, ale e, postanowiliśmy wyjść, wyjść naprzeciw tym, tym niebezpieczeństwom, bo ktoś powie, no nikt nie wygrał z nimi. No zgadza się, nie wygrał z nimi, ale my jesteśmy panami na ziemi.
Oni są panami, prawda, gdzieś tam. Będziemy próbowali, bo ten temat, ten temat od, od dawna, dawna siedzi w naszych głowach, tak jak filmy o obcych, prawda? Kiedy wam opowiadałem, że się spotkaliśmy wtedy z tajemniczą osobą, przez dłuższy okres czasu nie wymieniałem jej nazwiska. Teraz mo- mogę powiedzieć, że to był pan, pan Bernatowicz. I tu, i tu mam, tu mam dla was ciekawą historię, taką krótką. Mianowicie, e, e, wiecie, pan Bernatowicz postanowił utrzymywać ze mną kontakt. I mieliśmy prowadzić jakieś tam cykle programów, jakiś, no, jakiś, jakiś tam zalążek miał być. I on miał do mnie wysłać e, mm, schemat, schemat naszego działania, z tam, prawda, z jakimiś tam pomysłami na, na, na te programy. I wysłał do mnie list do, do, do Anglii. Wiecie, ile ten list szedł? Ile, Michał, list ten szedł?
No pół roku. Przynajmniej, no.
Pół roku, słuchajcie, miał tak. Miał stemple amerykańskie, stemple kanadyjskie, aż wylądował u mnie. Fajnie, zbieg okoliczności. A o czym wtedy rozmawialiśmy? Wiecie o czym? Oni są wsrod nas. I teraz te wszystkie...
No teraz Wałęsa niedawno stwierdził, że oni są, nie?
A, i teraz, no, no, i teraz, i teraz właśnie yy, facet, który otrzymał pokojową Nagrodę Nobla, prawda, który jest, można powiedzieć, yy, no tu w Anglii uwielbiany, bo wszyscy kochają Wałęsę.
No nawet jak były prezydent.
Yy, ja zawsze, jak wiecie, się politycznie nie wypowiadam, bo to jest inna strona medalu, ale do czego zmierzam? No, powiedział sam, nie? Że my jesteśmy ostatnim ogniwem tutaj na tym, na tym, na tym, na tym, w tych, tych galaktykach. Jak oni przy, przylecą, to nas zgniotą i nic z nas nie zostanie. No, no słuchajcie.
No.
Okej, facet ma wizję, ktoś powie, że czubek, a za pięćdziesiąt lat ktoś napisze w książce Wałęsa prorok, miał rację, on widział.
Miał rację. Ty, ale skąd takie coś mu przyszło nagle, nie?
Ty, ty, on to widzi, nie? On to widzi, nie? I, i kurna, i co? I no dobra, my już z tego nic nie będziemy mieli, no bo już nas nie będzie, ale, ale, ale kto wie, no może dotną, dotrą do nas te informacje. Ty, no facet miał rację, ty, ja pierdzielę. Dożyłem tego momentu, kiedy się okazało, że Wałęsa miał rację. Ty, to, to, to by była ciekawa historia, co?
No ale nie no, według niego nie dożyjesz.
Ty, no ale ktoś powiedział, no tak, no ale wiesz, no już, bo, bo, bo niektórzy biskupi zakwestionowali to i powiedzieli, że powinien tam Matkę Boską odpiąć z klapy, prawda, i ufolutka sobie zamocować w drugiej klapie, nie?
Bo wszyscy zginą się, ziemia. No.
Ale No, no, no widzicie, temat sam włazi, jak to się mówi, na patelnię, nie? I no i cóż, z Michałem postanowiliśmy to jakoś reaktywować po raz trzy tysiące pięćset czterdziesty ósmy, nie? Yy, musimy się jakoś bardziej zmotywować do tego, yy, bo ka- kanał nie oszukuje, umiera, umiera kanał. Yy, no widzicie sami, no F M M A, co się dzieje, no tam, prawda, bonusy i takie tam inne historie szaleją. Ja tam do nich to jestem rzadki bolek, nie? Ale mam nadzieję, że się pojawię na takiej gali.
A co, chcesz walczyć?
<laughs> Mam tak, no nie, no mam taką nadzieję, bo, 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 bo jak ja ich widzę, to kurde, to aż mi się same piąchy zaciskają, wiecie.
<laughs> To by było.
No wyobraźcie sobie, sześćdziesięcioletni był żołnierz P R L-u wychodzi na ring z bonusem, czemu nie?
No ty miałeś swoje doświadczenie, nie? Wiesz, ja nie wiem.
No miałem swoje doświadczenie, ale, ale to oczywiście to jest żart, bo tyle się dzieje w tym internecie, a ja, a ja, ja jestem raczej facetem normalnym, mój syn jest facetem normalnym, nie robimy sobie tutaj żadnych, żadnych jaj, podpuch, bo poszło trochę takiego, takiego szajtu od z mojej strony też tam w, w, w YouTube, sami wiecie o tym, ale to jest z racji tego, że nie to, że intelekt jest zaniżony, brak, brak, prawda, brak pomysłu, ale po prostu tak samo jak i wy pracuję, mam swój czas na rodzinę i mój czas i Michała czas jest czasem poświęconym dla, dla naszej jakiejś tam rozrywki. Przy okazji jak wy macie z tego jakąś satysfakcję, to jest nam bardzo miło, czyli jak podnosicie te łapki, to subskrybujecie, nie? Subskrybujcie mnie, nie? No to wtedy, wtedy jest mi miło. Także zapraszam jeszcze raz, kręcimy dalej. E, niesamowite historie. Będziemy, słuchajcie, łazić po takich miejscach, że aż się boję już w tym momencie. Ale no cóż, no, y, życie jest jedno, a jak adrenalina jest, to wtedy ma się chęci większe do życia, na to wygląda. No. Także trzymajcie się do, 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 do ja nie wiem, może za tydzień coś, coś wrzucimy z Michałem yy, i będziemy jeszcze się widywać. No, trzymajcie się, cześć.